A teraz rozmowa o czymś, co dotyczy absolutnie każdego z Was, bo myślę, że gdybym zapytał, kto z Was nie łączy się albo nie szuka, nie sprawdza, nie korzysta z internetu, to pewnie nikt by nie podniósł ręki, no bo tak to już jest, że jesteśmy w internecie nie jedną nogą, tylko dwoma nogami i bardzo trudno jest w ogóle oddzielić miejsce w internecie bądź nie w internecie, co jeszcze do stosunkowo niedawna było możliwe. I stąd ekspert Mateusz Chrobok. Zapraszam Cię. Mateusz Chrobok, kochani, występuje w grach. Nie wiem, czy wiecie. Martyno, mogę Cię prosić o pokazanie tej gry? To on. No dobra. Mateusz wystąpił w grze promującej Śląski Festiwal Nauki. Bardzo mi miło Cię, Mateuszu, widzieć.
Dziękuję za zaproszenie.
Ty jesteś w takich kolorach, to siadaj może na tej granatowej, a ja w granatowej siądę na tej żółtej, jeżeli już siedzimy na kanapach.
Przypadek.
Bardzo, bardzo nam zależy, żeby nasza rozmowa nie była naszą rozmową, tylko żebyście wy w niej uczestniczyli. To jest trochę tak, że każdy z nas spędza czas w internecie w trochę inny sposób, korzysta z trochę innych narzędzi. Mnie nie zależy na tym, żeby z Mateuszem porozmawiać, jakie na mnie niebezpieczeństwa czyhają w internecie, bo na tyle często rozmawiamy, że mniej więcej wiem, tylko chcieliśmy stworzyć możliwość do tego, żebyście to wy porozmawiali z nim. Wiem, że zwykle trudno jest pierwszemu podnieść rękę, więc ja może zacznę, ale co jakiś czas, tak nietypowo jak na rozmowy na tej scenie, kiedy pytania zwykle są na koniec rozmowy, tym razem może nietypowo co jakiś czas w trakcie będę pytał, czy macie jakieś pytania. Naprawdę skorzystajcie z tego, że Mateusz jest ekspertem od spraw bezpieczeństwa w sieci, w internecie.
Myślę, że może nieczęsto macie okazję, żeby bezpośrednio z takim ekspertem porozmawiać. Okej, no dobra. To co, siadamy? To może już teraz są jakieś pytania, czy jeszcze chcecie, żebym, nie wiem, coś zagaił z przodu? Posłuchamy. Dobra. Czy są jakieś rzeczy, które ciebie, eksperta od bezpieczeństwa w internecie, zaskakują? Człowieka, który siedzi, nie wiem, z kimś rozmawia, coś ogląda, coś czyta i nagle mówi, o, okej, dobra, to tego nie wiedziałem, że tu też może być jakaś pułapka.
To tak średnio ze 2-3 razy w tygodniu, jak obserwuję sobie na przykład, jak działają przestępcy, którzy oszukują innych, że tak kurczę, jak oni na to wpadli, żeby zebrać dane, które gdzieś tam wyciekły i wymyślić jakąś historię i pójść dalej i okazuje się, że próbują nas oszukiwać, próbują oszukiwać zwykłych ludzi, na przykład dzwoniąc, że słuchaj, ja tutaj mam reklamację na twoje buty, bo gdzieś coś takiego wyciekło, albo że zbierają jakieś dane osobowe z rzeczy, które się wyrzuciło, albo które gdzieś wyciekły w internecie, więc okazuje się, że te historie, które oni tworzą, są bardzo realistyczne, więc to są takie kawałki, które mnie no nie zachwycają, ale to jest takie, kurczę, ja bym na to nie wpadł. A drugi kawałek to jest dla mnie ten ulubiony, to znaczy jak my korzystamy z informacji i udostępniamy informacje o sobie, to bardzo często poza tym, co wprost mówimy, jest też dużo metadanych, dużo informacji, którymi dzielimy się przy okazji. Z jakiego urządzenia, gdzie jesteśmy i tak dalej, i tak dalej. I to powoduje, i to mnie jakby zachwyca, że można wyciągnąć z tego o wiele więcej niż widać na pierwszy rzut oka. I w dzisiejszym świecie, gdzie mamy sztuczną inteligencję, gdzie mamy duże zbiory danych, to jest coś, czego nie da się przewidzieć. To jest coś, co powoduje, że korzystając z tego typu metod, można widzieć po prostu o wiele więcej i to też przydaje się w nauce.
Przydaje się w nauce. Możemy oczywiście pogadać o tym, jak ciekawym miejscem, czy jak rozwijającym miejscem jest internet. Natomiast porozmawiajmy najpierw o tym, że może być też niebezpieczne. My niedawno rozmawialiśmy, Mateusz, na temat zdjęć i na temat tego, że w zdjęciach udostępnianych w internecie, no a portale społecznościowe no, bazują na obrazkach, na filmach. My wrzucamy tam te zdjęcia, swoje zdjęcia, nawet nie mając świadomości, ile dodatkowych informacji w takim zdjęciu może być, czy na takim zdjęciu, zarówno tak wizualnie, jak i informacji zapisanych w pliku, bo ty powiedziałeś metadane. Gdybyś mógł wyjaśnić niespecjalistom, bo myślę, że większość z nas tutaj to no, nie jesteśmy specjalistami, co masz konkretnie na myśli, mówiąc metadane Na przykład, nie wiem, na zdjęciu.
To jest też ciekawe, bo co jesteś w stanie wyciągnąć z czegoś, co nie jest fotką, tak troszeczkę odpłynę. Masz ton pani mówiącej, masz imię i nazwisko, masz to, co jest w tle i potem można by zrekonstruować za pomocą Eleven Labsu czy czegokolwiek innego, co kopiuje taki głos, wiecie, taki komunikat i posłać dalej, że teraz proszę wszystkich o podniesienie lewej ręki i podrapanie się pod pachą, bo takie mamy komunikaty, to też można zrobić. Odnośnie metadanych. Jak ja bym ci chciał ukraść telefon, bo jestem złym człowiekiem, to chciałbym wiedzieć, że masz drogi telefon albo nie. Skąd mogę się o tym dowiedzieć? Mogę się dowiedzieć o tym z metadanych, czyli z tego, że jak wrzucam gdzieś w social media czy w inne miejsce zdjęcie, to tam są informacje o telefonie, z którego korzystam. Co prawda teraz większość platform na szczęście usuwa część metadanych automatycznie, natomiast są te metody takie pośrednie, które mnie zachwycają, bo okazuje się, że każdy obiektyw jest troszeczkę inny w telefonie i wyobraźcie sobie, że są już badania, które są związane z tym, że na podstawie tego, jakie zniekształcenia ma zdjęcie, jesteście w stanie powiedzieć, kto z jakiego telefonu to robił. Więc można się tego domyślić niejako pośrednio. I to jest taki prosty przykład, ale w metadanych masz też informację o tym, gdzie zdjęcie było robione.
Dane GPS-owe, tak?
Dane lokalizacyjne, tak. Czasami to są wprost dane związane z GPS-em, natomiast o wiele częściej, nawet jeżeli GPS-a nie macie włączonego, to jest informacja o waszej lokalizacji w pobliżu. No i ta lokalizacja w pobliżu bierze się na podstawie tego, jakie sieci Wi-Fi są dostępne dookoła was. No i o ile nawet nie powiecie wprost, że tu jest wasz dom czy miejsce, to wystarczy, że to jest w pobliżu i łącząc kilka takich informacji, można się domyślić, gdzie mieszkacie, gdzie chodzicie do szkoły, gdzie jest jakaś wasza ulubiona koleżanka, kolega, bo tam macie zdjęcia. No i można wyciągnąć tego typu informacje. To są rzeczy, które ujawniają kawałki o was, natomiast one jeszcze nie wydają się takie groźne same w sobie. Dopiero jak na przykład jedne ze statystyk, do których dotarłem, mówią o tym, że jeżeli ktoś się dzieli o tym na przykład, że jest na wakacjach, to podobno 78% włamywaczy sprawdza social media osób, do których chcą się włamać, czyli najpierw je identyfikują i dopiero jak się okaże, że są na wakacjach, to wtedy planują całą akcję i obrabiają dom, kradną to, co tam jest, no bo wiedzą, że nikogo nie ma. Więc nawet czas tego, że publikujemy, że teraz odpoczywamy, jest potencjalnie wrażliwy.
Myślę, że na widowni większość osób, które nas słuchają, to ludzie młodzi, więc ten temat, o którym mówiłeś, może bardziej dotyczy ich rodziców. Ale z punktu widzenia nastolatka, wczesnego czy późnego, co złego jest w tym, że ktoś odkryje jakieś metadane w moim telefonie? Czy to nie jest trochę tak, ja tego absolutnie jakoś nie kwestionuję, że ty zajmujesz się naprawdę grubymi rzeczami, ok?
Zajmujesz się naprawdę takimi włamami, o których można by, nie wiem, nakręcić film sensacyjny. Natomiast jeśli mówimy o każdym z nas, nie o dużej firmie, nie o bardzo bogatym człowieku, nie o polityku, od którego coś zależy, więc fajnie wyciągać z jego telefonu albo kompromitujące, albo jakieś inne dane, tylko mówimy o każdym z nas. Czy to, co ty teraz powiedziałeś, niebezpieczeństwo utraty jakichś danych przez zdjęcie albo jakiekolwiek inne niebezpieczeństwa, czy to jest coś, co nas może dotknąć?
Myślę, że o wiele bardziej popularnym elementem jest podszywanie się pod kogoś. Czyli macie sytuację, w której wrzucacie sobie jakieś zdjęcia do internetu, ktoś potem robi sobie profil na Discordzie, profil w social mediach, udaje was i wrzuca treści, których wy byście nie wrzucili, albo nie wiem, zadziera z innymi osobami, albo po prostu robi rzeczy w waszym imieniu, to jest tak zwana kradzież tożsamości, których normalnie nie chcielibyście zrobić. Tymi ekstremalnymi przypadkami są te przypadki, kiedy dochodzi, nie wiem, do otwarcia konta bankowego w czyimś imieniu, czy wzięcia jakiejś pożyczki. To do tego oczywiście potrzeba więcej niż zdjęcia, ale takie przypadki się zdarzają w tym moim świecie. Natomiast to, że ktoś skopiuje wasze zdjęcie i stworzy sobie profil, no to już jest nieprzyjemne, no bo teraz co z tym zrobić?
Ale może też, wykorzystując wasze zdjęcia, stworzyć bardzo realistycznego awatara i umieścić was w sytuacji, w której nigdy nie byliście, albo w sytuacji, która może być dla was pod wieloma względami bardzo trudna. Już pomijam to, że od czasu do czasu słyszy się o tworzonych filmach z osobami, których tam nigdy nie było. I to jest trudne, bo w internecie rzeczy nie giną.
Tak.
I skasowanie czegoś takiego może być kłopotliwe. Możesz coś powiedzieć więcej o tym?
Ogólnie sytuacja wygląda tak, że cokolwiek wrzucone do internetu, przestajemy mieć nad tym kontrolę. To znaczy każdy może to zdjęcie skopiować, zrobić z niego mema. Może się okazać, że stajemy się template'em do mema i do końca życia będziemy widzieli swoją twarz w jakimś kontekście jakiegoś mema. Więc wrzucając coś raz, nie ma technicznych możliwości na zablokowanie tego. I z tym trzeba się pogodzić, zanim wrzucimy tego typu informacje. Natomiast ja jeszcze chciałem nawiązać do tego elementu związanego z wizerunkiem naszym, bo każdy z was, słuchajcie, ma prawo do ochrony swojego wizerunku. Jak ktoś będzie wykorzystywał go w inny sposób, to możecie to zgłaszać do platform, możecie to zgłaszać na policję i tak dalej, i tak dalej. I warto to robić, bo bardzo często osoby, które kradną waszą tożsamość albo Rozsiewają jakieś rzeczy, stawiając was w nieprzyjemnej sytuacji, one nie są zazwyczaj dobre w tym, żeby się ukryć. Co oznacza, że jeżeli robią to na Discordzie, to Discord nie jest żadnym szyfrowanym komunikatorem. Można takiego ziutka, czy jakąś, że tak powiem, ziutkową namierzyć i można wyciągnąć z tego odpowiednie konsekwencje, więc warto jest po prostu nie robić tego typu rzeczy, bo one szkodzą. One nie robią nic dobrego, jeżeli ktoś po prostu kopiuje. Natomiast drugim elementem są deepfake'i. Tak jak wspomniałeś, to, że jesteśmy w stanie wytworzyć teraz kilkoma kliknięciami na przykład twój wizerunek w jakiejś nieprzyjemnej sytuacji i cała trudność teraz polega na tym, że trzeba wyjaśnić światu, ej, ale to nie ja.
A świat widzi, że to ja.
A wygląda to realistycznie, nie? Skąd tam się wzięło to Ferrari albo coś innego. I teraz trzeba wyjaśnić światu, że rzeczywiście to tak nie wygląda. I trudność polega na tym, że uciekamy, że nasza ludzka percepcja ma coraz trudniej rozpoznać tego typu właśnie zdjęcia i zaczynamy wspierać się sztuczną inteligencją do tego, żeby rozpoznawać, że gdzieś jest sztuczna inteligencja, bo dla niektórych ludzi, tak jak wiecie, są te takie reklamy, które namawiają, tutaj mówi prezydent, pan Rafał Brzoska, czy ktokolwiek inny. Dla normalnego człowieka to jest praktycznie nie do rozpoznania, czy to rzeczywiście jest on, czy nie, a to jest wygenerowane. No i kolejnym etapem, który może być jeszcze bardziej dewastujący dla każdego, bo ja też się tego obawiam, mówiąc wprost, to jest to, że są aplikacje, które na przykład potrafią wygenerować ciebie z ubrania po prostu, nie? I teraz jak się z tego wytłumaczyć? Jak to zdjęcie pójdzie na prawo, na lewo, wyobraźcie sobie, że w Korei Południowej jest taki trend, który jest bardzo niepokojący, gdzie ponad 220 tysięcy osób dzieli się tego typu zdjęciami kolegów i koleżanek ze studiów, czy tam z innych szkół. I to tam jest plaga. To powoduje, że ludzie są bardzo... No to wpływa bardzo negatywnie na ich psychikę. Do tego stopnia, że na poziomie rządowym myślą na tym, jakie wprowadzić prawo, żeby zabronić takiego typu działania, no bo to wpływa na uczniów, wpływa na wyniki w nauce, wpływa na samopoczucie, więc jest to straszne, natomiast technicznie nie da się tego zablokować. Można śledzić tych, którzy się tym dzielą, natomiast jest to łatwe do zrobienia i będzie coraz łatwiejsze i coraz bardziej realistyczne.
Czy macie jakieś pytania odnośnie platform, których używacie albo waszych zachowań? Kuba chyba pierwszy.
Anonimowy.
Halo? Ja gram w Minecrafta na różnych serwerach i ludzie piszą, żeby dodawać na Discordzie, jak się chce tam płatne rzeczy z serwerów.
Ja tam raz napisałem, tam zobaczyłem i ktoś wysłał taki kod, który trzeba było zeskanować aplikacją wiadomości z telefonu na Androidzie i to chyba było dawanie dostępu do konta Google. O to chodziło tam?
Super pytanie. Bardzo dziękuję, że je zadałeś, bo to oszustwo, o którym mówisz, polega na tym, że ktoś próbuje cię nakłonić do tego, żebyś mu dał dostęp do aplikacji wiadomości w twoim telefonie na Androidzie. I to działa tak, że ktoś na początku ma jakąś taką przynętę, mówi, tutaj dostaniesz jakiś tam, wiesz, coś premium, nie? Coś, co dostaniesz za darmo, ale musisz zeskanować QR kod. I teraz jak ty zeskanujesz QR kod z wiadomości, to ten ktoś ma dostęp do wszystkich wiadomości na twoim telefonie. A jak ma dostęp do wiadomości i spróbuje na przykład uzyskać dostęp do twojego konta Google, to czasami jest tak, że tym drugim etapem uwierzytelniania, czyli tym kodem, który przychodzi, on przyjdzie do wiadomości. Więc może ci się włamać na przykład właśnie na konto Google albo przejmować wszystkie SMS-y, które na twój telefon będą przychodzić. Niektóre banki też wysyłają na przykład SMS-y na twój telefon, więc to, co robią tego typu przestępcy, to oni próbują czytać wszystkie twoje wiadomości, żeby zobaczyć, co tam jest. I co więcej, oni nie tylko je czytają, mogą napisać do wszystkich twoich znajomych i na przykład powiedzieć im, słuchaj, coś mi się stało, wyślij mi kod BLIK, czyli prosto spróbować ukraść pieniądze. Albo próbować zrobić coś kompromitującego. Ja spotkałem się z sytuacjami, kiedy ktoś właśnie przejął dostęp do wiadomości w ten sposób i wyzywał inne osoby. To wyszło jakby z twojego numeru telefonu, ale to nie ty pisałeś, nie? To pisał ktoś, kto zdalnie uzyskał dostęp do twojego telefonu. Takiemu czemuś można się bronić, to znaczy nawet jak zeskanujesz, to potem w aplikacji wiadomości, wchodząc tam w trzy kropki w ustawienia, można odłączyć tego atakującego. Więc da się potem przed tym bronić. Natomiast rzeczywiście super, że o tym wspomniałeś, bo w ten sposób właśnie, czy to w Robloxach, czy w Minecrafcie, czy gdziekolwiek, próbuje się przejąć dostęp do telefonu osób, które tam są. Fajny przykład, dzięki.
Są pytania? Z tyłu. Super.
Dzień dobry panowie. Ja właściwie nie z pytaniem przede wszystkim, tylko z refleksją, że sam padłem ofiarą, właściwie moja siostra bezpośrednio padła ofiarą oszustwa na Blik przez profil Messenger. I sam dostałem od niej, z jej konta wiadomość o wysłaniu 300 zł na konto. I Dzień wyglądał tak, że akurat kładliśmy córki do spania i w międzyczasie dwa kliknięcia i można te pieniądze wysłać. Ale w pewnym momencie włączyło mi się coś w głowie, że tych pieniędzy nie wysłałem, ale wysłała je moja mama, która tak naprawdę jest bardzo świadoma, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w sieci, jak na swój rocznik 64. I naprawdę dużo wie i też staramy się ją ostrzegać przed tym, ale mimo to wysłała, a zorientowała się dopiero w momencie, w którym ta osoba podająca się za siostrę poprosiła o kolejny przelew. I to jest pierwsza rzecz, a druga taka bardziej dygresyjna. Czy coś wiesz, Mateusz, na temat tego, co się dzieje z Newagiem i z całą otoczką, bo właściwie od wakacji nie wiadomo nic nowego. Mieli pozywać,
Pozywają.
pozywają, rozumiem.
To tak po kawałeczku. Dzięki za wspomnienie o tym bliku, bo rzeczywiście jest tak, że wiecie, to jest jedna z najprostszych metod na to, żeby kraść pieniądze w chwili obecnej. I ja zachęcam wszystkich, żebyście edukowali gdzieś tam dalej, że jeżeli nawet ktoś poprosi was o blika, bo wygląda na to, że jest to poważnie, że tam, nie wiem, jestem na lotnisku albo coś mi się staje, potrzebuję pieniędzy, to nikt tego nie robi, ale warto zadzwonić do takiej osoby, zapytać, hej Tomek, rzeczywiście coś się stało? Albo wiecie, skorzystać z innego komunikatora, bo zazwyczaj tacy przestępcy, im się udaje uzyskać dostęp do jednej platformy, na przykład do Messengera na Facebooku, nie? Albo do WhatsAppa, albo do czegokolwiek innego i tam próbują namówić ofiarę. I często jak zadzwonicie właśnie, czy tam skorzystacie z innego bezpiecznego komunikatora, to okaże się, że to nic takiego nie miało miejsca, że to jest ściema. Jest w ogóle teraz taka inicjatywa, bo wiecie, ten cały przestępczy krąg działa w taki sposób, że ktoś tego blika musi wypłacić. Więc u nas w branży takiej cyberbezpieczeństwa, żeby łatwiej było tych ludzi złapać, którzy te bliki wypłacają, potem wymieniają na kryptowaluty, to podaje się nawet takiego blika, tylko się nigdy go nie potwierdza. I ktoś stoi przed tym bankomatem i łatwiej wtedy jest policji kogoś takiego złapać. Mamy taką inicjatywę, ale to tylko dla tych, którzy są, jakby wiecie, wiedzą, co robią i marnują czas tym przestępcom. Natomiast normalnie zachęcam, żebyście nigdy takich blików nikomu nie podawali. Druga część pytania o Newag. Newag niestety pozwał dwukrotnie polskich badaczy bezpieczeństwa, którzy zajmowali się wykrywaniem tego, co się dzieje. Półtorej tygodnia temu czy 2 tygodnie temu była konferencja, gdzie chłopaki o tym opowiadali. Świetnie się bronią przed tą całą sytuacją. To jest zresztą cała cała komisja związana z badaniem wykluczenia transportowego, która też miała tego dotykać. Natomiast na chwilę obecną, no niestety poza tym, że straszy się badaczy, którzy ujawnili, że wiecie, pociągi się tam psuły, bo to było planowane postarzanie.
Gdybyś mógł powiedzieć w trzech słowach, bo to jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa dla wszystkich, którzy jeżdżą pociągami. O, są dwa. Ten. Historia była taka, że teraz mnie popraw, jeżeli ją za bardzo spłycę. Historia była taka, że pociągi jednego konkretnego producenta po prostu psuły się w konkretnym miejscu albo konkretnym czasie. Po czasie okazało się, że nie psuły się dlatego, że były zepsute, tylko dlatego, że ktoś zainstalował w ich oprogramowaniu taki kod, żeby on psuł te pociągi.
Tak jest.
Wtedy właściciel musiał je scholować do warsztatu naprawczego. W tym warsztacie no, była jakaś tam procedura naprawy. Tak naprawdę ona się skupiała do wyłączenia chyba tego programu, tak? Albo jakiegoś skasowania kodu, albo wymiany, natomiast producent chciał za to konkretną kasę.
Albo podmiany. Tak, dokładnie tak. Więc ja bym to nazwał planowanym postarzaniem. W tym roku badacze ujawnili kilka kolejnych informacji, na przykład to, że w Mazowieckim było jakieś miejsce, bo aby przeciwdziałać swojej konkurencji, ta firma zaznaczyła takie kwadraty na mapie GPS-owe, gdzie są miejsca, gdzie konkurencja naprawia pociągi. I okazało się, że nie pamiętam, czy to Tomaszów Mazowiecki, czy coś takiego, że w momencie, jak się dojeżdżało na stację pociągiem, to się zahaczało o taki kwadrat. I pociąg przejeżdżając czasami się wyłączał, bo myślał, że jest w warsztacie u konkurencji. No jak się okazało, że wiecie, takie nieczyste zagrywki mają miejsce. Niedawno 21 listopada była znowu data, która była też zapisana w kodzie źródłowym. To jest data, w której pociągi automatycznie się psuły, bo pantograf się, jakby kompresor nie funkcjonował i pantograf się nie wysuwał, więc to jest data zepsucia pantografu. Natomiast w tym roku firma już podobno pozmieniła to oprogramowanie i to już się nie dzieje, a działo się to co roku, wiecie, jakby takie planowanie zepsucie pociągu co roku. W tej chwili ja myślę, że super, że to się przebija do opinii publicznej takiej szerokiej. Dla mnie to są osobiście nieuczciwe praktyki. Mam wielką nadzieję, że to będzie coś, co będzie międzynarodowo głośne, no bo jakiekolwiek postarzanie sprzętu to jest absolutnie przeciwko ekologii, przeciwko nam wszystkim, którzy korzystamy z transportu publicznego. Natomiast tak po ludzku to chłopaki, którzy tym się zajmują, oni są straszeni, wiecie, przez olbrzymią firmę, która ma miliony, mają dosyć duże jakby psychiczne obciążenie na sobie, więc zapraszam do tam wspierania chłopaków z Dragon Sectora, hakerów, jednych z najlepszych hakerów w Polsce, którzy odkryli to, bo myślę, że bez naszego takiego społecznego wsparcia będzie im po prostu ciężko.
Powoli kończy nam się czas, a mnie bardzo zależy na tym, żebyś odpowiedział na pytanie tyle, samo pytanie proste, ile być może odpowiedź będzie długa, skomplikowana. To w takim razie co robić z punktu widzenia użytkownika internetu? Nie kogoś, kto pisze, kogoś, kto koduje, kogoś, kto prowadzi dużą firmę, jakąkolwiek, tylko z punktu widzenia każdego z nas. Co robić, żeby wszelkie niebezpieczeństwa z różnych stron, żeby je minimalizować, żeby prawdopodobieństwo, że staniemy się obiektem takiego oszustwa, jakiegoś ataku, wykorzystania naszych danych, że to prawdopodobieństwo będzie jak najmniejsze.
W każdej iluzji pokazuje się coś, co ma nas rozproszyć, to znaczy dostaniesz coś, ten konto premium, złoty pierścionek, przedmioty i tak dalej, i tak dalej, a w tle robi się coś zupełnie innego. I warto w przypadku każdej interakcji z kimkolwiek online, czy to w grach, czy to w komunikatorach i tak dalej, zadać sobie pytanie, o co tak naprawdę chodzi. Bo jak ktoś od nas czegoś chce, no bo zazwyczaj to jest tak, że ktoś nas zagaduje o coś, to nie jesteśmy w stanie od razu odkryć tych intencji. Więc warto po prostu olać tą okazję, wiecie, ten złoty przedmiot, to coś, co nam się oferuje i dać o tym znać. Każdy z nas może napisać do CERT Polska, czyli to jest element NASK-u. Tam też są ogłaszane te nowe kampanie, które mają miejsce, na przykład wiadomości do rodziców pod tytułem tam mamo, tato, telefon wpadł mi do toalety. To była taka bardzo popularna kampania w czasie lata, gdzie próbowano właśnie wyciągnąć pieniądze na telefon. Więc zachęcam was do tego, żebyście, jak ktokolwiek do was napisze, nie musicie odpisywać. Możecie tam pośmieszkować, pomarnować jego czas, ale jeżeli ktoś od was coś chce, czegokolwiek, maila, zeskanuj coś, QR kod, napisz mi, wrzuć mi swoje zdjęcie, nie róbcie tego. Ludzie w internecie kłamią, a teraz to już nawet nie są ludzie. To są automaty, które...
To już są automaty, to prawda. Jednym z takich pomysłów na to, żeby wam coś odebrać, iluzją, że ktoś wam coś daje, są często takie internetowe łańcuszki, które zachęcają was do takiej zabawy. Wydajcie zdjęcie, a my na przykład za darmo to zdjęcie, czy was postarzymy. Pokażemy wam, jak będziecie wyglądali na starość. Albo zmienimy wam na zdjęciu płeć. Nie? Znaczy, to jest super zabawa, ale dajecie swoje zdjęcie, to zdjęcie jest mielone przez jakieś algorytmy, później często jeszcze jakby wyrażacie swoje opinie, czy to dobrze zrobione zostało, czy źle. Uczycie automaty działania na waszych danych, nie mając pojęcia, co się z tymi danymi później dalej dzieje.
Chcesz coś jeszcze dodać?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie podsumował. Ja bym tylko dodał, że słuchajcie, zachęcam was, żebyście się dzielili tymi przykładami, tak jak tutaj kolega, który mówił o tym skanowanie QR kod do wiadomości, bo te metody zawsze będą się zmieniać, zawsze będą nowe i im głośniej o tym mówimy, tym ci przestępcy mają po prostu bardziej pod górkę.
Mateusz Chrobok był z nami. Tak patrzę na zegarek, czas nam minął, ale my jesteśmy ostatnim elementem dzisiejszej sceny, więc jeżeli mógłbyś jeszcze z 5 czy 10 minut z nami zostać, jeżeli ktoś z was ma do Mateusza pytanie, nie wstydźcie się podejść, pogadać. Naprawdę warto porozmawiać i wykorzystać to, że jest tutaj z nami specjalista. Zdaję sobie sprawę z tego, że czasami, szczególnie jeśli chodzi o oszustwo, czasami mamy takie poczucie, ojej, jaki ja byłem, jaka ja byłam naiwna, że się dałam wkręcić. Nie jest łatwo o to pytać publicznie, więc jeżeli macie jakieś pytania, jakiś problem albo jakiś pomysł, podejdźcie proszę do Mateusza, porozmawiajcie. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień, bardzo wam dziękuję za to, że spędziliście z nami ostatnich kilkadziesiąt minut i Mateuszu, tobie też bardzo dziękuję, że do nas przyszedłeś.
Bardzo dziękuję. Ja tylko dodam, że też nieraz dałem się oszukać.
Każdy się dał.